Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, a z Nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed Nim wszystkie narody, a On oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego. Weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym, albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście. I pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego.
Pierwsze, co warto usłyszeć w tym słowie, w tej Ewangelii, wydaje się oczywiste. To nie jest przypowieść Jezusa. To nie jest jakaś alegoria. On po prostu mówi, jak będzie. Kiedy przyjdę w swej chwale, to zrobię to i to. To nie są plany, które Jezus snuje, to nie są Jego pobożne życzenia. To nie jest tak, że On zebrał uczniów, czy dzisiaj nas zbiera i mówi: słuchajcie, jak się uda, jak wszystko dobrze pójdzie, ja się postaram, wy się postaracie, to na koniec będzie tak. Nie, On mówi, jak będzie. Jezus z Nazaretu jest królem wszechświata. Nie będzie nim kiedyś. Jest dzisiaj Panem całej historii. Jest dzisiaj Panem tej rzeczywistości, w której ja i ty żyjemy. Jasne, ta rzeczywistość nie zawsze tak wygląda, jakby On panował. Czasem nam się wydaje, że zwyciężają siły Jemu przeciwne. Czasem nam się wydaje, że w historii świata, w historii społeczeństwa, w którym żyjemy, w naszej historii niewiele zależy od Niego. Ale to nam się wydaje, bo On jest Panem. I ta Ewangelia mówi nam o tym, że tak, kiedyś przyjdzie ta błogosławiona godzina, ten cudowny moment, w którym to Jego panowanie się objawi, to znaczy stanie się widoczne. Ale On już dzisiaj jest Panem. Pytanie natomiast brzmi, czy ja dzisiaj jestem pod Jego panowaniem? Czy moje życie jest Jemu poddane? Czy ja wobec Niego, Króla Wszechświata, nie jestem cząstką tego wszechświata, kosmosu, która jest w stanie rebelii? Bo Bóg swoją moc i swoją siłę i swoje panowanie wstrzymuje tylko w jednym miejscu, na jednym progu, a tym progiem jest próg mojego serca. On dla mnie przewidział królestwo. On chce, żebym był częścią królestwa. Zobaczcie, to nam może umyka w tej Ewangelii, bo skupiamy się na tym katalogu. Byłem głodny, spragniony, nagi. Ale zobaczcie, tam jest niesamowite słowo ukryte w tym, co Jezus mówi najpierw do błogosławionych, a potem do potępionych. Do błogosławionych mówi: idźcie, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. A do potępionych mówi: idźcie w ogień piekielny przygotowany diabłu i jego aniołom.
Ogień piekielny nie był przygotowany przez Boga człowiekowi, ale człowiek może go wybrać. I Bóg uszanuje tę decyzję. I Bóg uszanuje moją rebelię, jeśli zdecyduję się w niej trwać. Nie muszę się martwić o to, czy Bóg jest Panem i czy Bóg zwycięży. Natomiast pytanie brzmi, czy ja zechcę iść w orszaku tego zwycięzcy? Czy ja się go trzymam po prostu? Druga rzecz oczywista znów w tej Ewangelii, ale warto ją chyba wydobyć i dotknąć jej, to jest to, jak bardzo poważnie Pan Jezus traktuje swoją obecność w człowieku głodnym, spragnionym, przybyszu, nagim, chorym, uwięzionym. Dla Niego to nie jest przenośnia. Dla Niego to jest dosłowne. On jest w tym, który jest potrzebujący. Chcesz doświadczać Boga? Masz Go na wyciągnięcie ręki w człowieku koło ciebie. On jest dla ciebie sakramentem Boga. I uwaga, to znowu nie jest tylko taki, wiecie, motywator, moralniak taki, że jak staję naprzeciwko mnie potrzebującym, to ja mam sobie przypomnieć, aha, w nim jest Pan Jezus, muszę się zachować. Nie, to oznacza też to, że kiedy ja wyciągnę rękę do potrzebującego, to doświadczę mocy Boga, bo On tam jest. Ale też dobrze zobaczyć to z drugiej strony. Jezus poważnie traktuje swoją obecność w głodnym, spragnionym, nagim, chorym, uwięzionym. A ty nie bywasz głodny? Niekoniecznie chleba. A ty nie bywasz spragniona? Niekoniecznie napoju fizycznego. Nie czujesz się czasem nagi? Nie czujesz się czasem uwięziona? Tak, Pan Jezus traktuje bardzo na serio swoją obecność także w tobie, zwłaszcza w tych momentach, kiedy doświadczasz jakiegoś braku, jakiegoś cierpienia, jakiejś niespełnionej potrzeby, swojej kruchości. Nie szukaj Go wtedy na zewnątrz. Nie pytaj, gdzie On jest, bo jest w tobie. W Nim, w sobie szukaj Jego obecności, która będzie dla ciebie źródłem mocy. I trzecia, ostatnia rzecz.
Okazuje się, że Boga na koniec w tym ostatecznym rozliczeniu z nami wcale nie będą interesowały w pierwszym rzędzie nasze potknięcia, nasze błędy, nasze porażki. To, o czym my zazwyczaj myślimy, kiedy myślimy o swoim grzechu. Okazuje się, że Bóg na koniec będzie pytał o dobro, które było w zasięgu moich rąk. Byłem głodny. Mogłeś mnie nakarmić. Nakarmiłeś mnie? Byłem nagi. Mogłeś mnie przyodziać. Ubrałeś mnie? Czekałem. Mogłeś przyjść. Mogłeś się odezwać. Przyszedłeś? Odezwałeś się? Okazuje się, że Boga najbardziej interesuje miłość. Tak, także miłość rozmieniona na okruchy dobra, które możemy sobie dawać codziennie nawzajem. Że Boga interesuje to dobro, które jest dzisiaj w zasięgu moich możliwości. Fizycznych, psychicznych, emocjonalnych, finansowych też, a co? Boga interesuje to dobro, które możesz zrobić dzisiaj. I o nie będzie pytał. To się na ten moment Ewangelii składają się też pewnie Ewangelie z ostatnich 2 tygodni. Też z 25 rozdziału Mateusza, skąd i ta dzisiejsza jest zaczerpnięta. Najpierw Ewangelia o pannach, które zaspały, przegapiły, zwłaszcza te nierozsądne, moment nadejścia oblubieńca, nie rozpoznały, że to On, że to już On. I Ewangelia z zeszłego tygodnia o talentach. O tym, że Bóg nie chce ode mnie niczego, czego wcześniej sam nie złożyłby w moich rękach. Czego by mi sam wcześniej nie podarował. Nie interesuje Go to, żebyśmy ty i ja wykonali w życiu w miarę udany slalom między grzechami. Tego nie popełniłem, tego nie popełniłem, tu, ale tylko trochę. Interesuje Go ten kawałek królestwa, który ty możesz zbudować. Tymi siłami i możliwościami, które On w tobie złożył i codziennie składa. Interesuje Go to dobro, które możesz zrobić dzisiaj, ta miłość, którą możesz dzisiaj okazać wobec tych, których masz dzisiaj koło siebie. Amen.